Nie wiem.
Społeczny burak.
A społeczny burak. Okej.
A to ja, przepraszam.
No.
To prawda.
Michale, wiesz, co ci powiem?
Becunia.
Piksele, moje ulubione.
Masz piksele.
Dlaczego to wygląda jak gówno?
A, to wy macie piksele, dobra.
A społeczny burak.
A bo cały czas mogę gadać.
Ale jaki
A to ja, przepraszam.
Wiesz, Bertofu, ja nie mogę tego zobaczyć.
kiedy Don't Starve?
No to
O, kiedy Don't Starve? Dobre pytanie. Kiedy Don't Starve?
Michale, wiesz, co ci powiem?
Znaczy,
Factorio.
Piksele, moje ulubione.
No.
powiedziałbym, aż Lizu się nauczy, aczkolwiek...
<laughs>
Słuchaj.
Kiedy DND?
Słuchaj, aż zescreenuję ci wyślę, jakie piękne piksele.
Podręcznik z fabułą.
Dobrze, kiedy Don't Starve? Kiedy Don't Starve? Nie wiem.
Kiedy Factorio?
Jak nie ogarniesz trzech pozostałych idiotów, to
Jakie faktory?
A co ja?
możemy porozmawiać.
<laughs> Kiedy DND?
Kiedy znajdę podręcznik z fabułą?
Dobra, dobra.
Ale kiedy DND Cthulhu?
Tak. Znalazłem twoich przyjaciół.
Wszystko w porządku.
Co się dzieje?
Uhuhu.
Słuchaj, jak mi ogarniesz tych trzech pozostałych idiotów, to możemy porozmawiać.
Powiedz mu, że niedługo dostanie swoje deski. Jeśli go to nie urządzi.
Co robisz?
A jak sądzisz?
Mhm.
Greg uznał, że warto lepiej ufortyfikować, ale uważam, że nie ma.
Łotry, niech ich pije.
Jeśli bandyci nas zaatakują, powinniśmy byli pozbyć się ich dawno, gdybym wiedział, co tu się...
Jestem mu winien. Byłeś Collins?
Znalazłem twoich przyjaciół.
Trochę tam się kręciłem.
No i? Gdzie są?
Nie żyją.
To sprawka tych cholernych bandytów.
Tym go...
Być może.
Dobra, może odświeżę streama.
Przeklęte łotry.
No, bo paladyni.
Niech ich piekło pochłonie. Dużo bym dał, żeby dowiedzieć się, kto jest temu winien.
<laughs> Możesz mnie nauczyć czegoś nowego?
Byłeś w Khorinis?
Tak, trochę się tam kręciłem, podcinając
Tak, trochę tam się
O!
sakiewki i zajmując się drobnym szwindlem.
kręciłem.
Ale im mniej statków zawijało do portu, tym zabawa ze strażą przestała się opłacać.
A, to nie ma sensu. A 10! 10 punktów!
I tak dołączyłem do Grega. A teraz siedzę tutaj. Cały dzień piłuję drewno na palisadę, która i...
Co to w ogóle zdzierstwo? Michale, jesteś?
No złodziej.
No jest.
Możesz...
Mogę ci pokazać, jak opróżnić, ale musisz być co najmniej średnio zręczny, bo inaczej...
To w ogóle 10 punktów nauki, ja mam 6.
Chłopcy 10, no skąd on się urwał?
No, zdzierstwo. To jest rzepa?
Nie trzeba. Niedawno przyłączyłem się do obozu, jeśli pozwolę.
O Boże. O Boże, rzepa. Wstawaj, rzepa.
Rzepa.
Przynoszę mięso.
No złodziej.
O, dawaj expy.
No jestem.
No, a to gini?
Chłopce 10, no skąd on się urwał?
Gini to jest normalna butelka.
To Morgan.
Jack Alligator. Dawaj.
<laughs> Rzepa.
Co ty robisz?
Rzepa.
Przynoszę mięso.
Z dwóch? Jack Alligator.
O, Jimpie.
No.
No, już lepiej.
Jack Alligator kazał mi przynieść to mięso.
Okej, robisz coś konkretnego. Śpi. Nie widzisz?
No tak, teraz...
I pije.
I pije.
Co tu robisz?
Greg powierzył mi dowództwo nad jedną z
Śpi i pije.
I jeszcze żyje.
dwóch grup abordażowych.
Je. A wiecie, to jest najtrudniejsza z czynności w ogóle.
Jestem odpowiedzialny za zaopatrzenie, które dostarcza nam Jack Alligator. Odpowiadam też za to, aby okoli pomagają mi w... Powiedziałem im, że ma tu być...
Nie, w ogóle. Aha, usłyszeliśmy już.
Robisz coś konkretnego?
Hej, wolnego!
I pije. Chcesz dążyć do jego grupy.
Moja praca jest bardzo ważna.
Jeśli chodzi o Angusa i Hanka.
Nadzoruję szkolenie moich ludzi.
I jeszcze żyje.
Staram się ich zmienić w nieustraszonych wilków morskich, najlepszych piratów, jacy kiedykolwiek żeglowali po tych wodach.
No.
To jest jak znalazłem ich.
Nie wysługuje się ludźmi. Każdy z nich dostaje niezły grosze za swoją robotę.
Nie żyją. Co z nim?
Chcesz dążyć do jego grupy.
Trzymaj.
Jeśli chodzi...
Nawet mi... Pewnie dorwali ich, a ten drań Angus miał przy... No dobra, to był już jego pierścień, ale ja pewnie bym się odegrał.
Znalazłem ich.
I co? Mam ci płacić za każdą nowinę? Gdzie są?
Nie żyją.
A pierścień? Co z nim?
Okej, dobra.
Oto on.
Tak, to on. Jesteś na...
To co? Idziemy
Weź tę
Tam na północy
polować.
kamienną tabliczkę.
masz.
Może wy...
Gdzie jest północ?
No. Jak się obrócisz,
Chcę do...
Do nas?
Gdzie jest słońce?
I nawet palcem nie
to nie w tą stronę.
To pewnie tam.
kiwnął.
Debilu, przecież na niej mieszkasz, zapomniałeś iść w stronę domu.
A jeśli chcesz pokazać, na co cię stać, pełno tam różnego... Jeśli się tego pozbędziesz. No, witam w mojej ekipie.
Ja powiedział, że
Da, czekaj, bo chcę już powiedzieć, że ci dwaj debile nie żyją.
plażę na północy masz czyścić.
Komu jeszcze mogę to powiedzieć?
Jak się obrócisz,
Co możesz powiedzieć?
Ci dwaj debile.
to nie w tą stronę.
O, z nimi gadałem.
Debilu, przecież na niej mieszkasz, zapomniałeś iść w stronę domu.
Bones. Kościacz.
Jest takie studio, co robi anime, Studio Bones. Ja powiedział, że no.
O.
Zrobiło tego.
Metal Alchemist Brotherhood na przykład.
Okej.
Chciałeś powiedzieć Fullmetal Alchemist.
Brotherhood.
Co słychać?
Sobie.
Co możesz powiedzieć?
A to zrobili też te, to My Hero Academia.
Takie no.
A tacy, nie, nikt ich nie.
Można się czegoś nauczyć?
Jest takie studio, co robi anime, Studio Bones.
Co możesz mi A co tu mówić? Rozejrzyj się.
Zrobiło tego Full
Mają jeden
Jedynymi ludźmi, którzy cokolwiek...
Metal Alchemist Brotherhood na przykład. Stary.
Morgan całymi dniami wynajmuje się.
Chciałeś powiedzieć Fullmetal Alchemist
Nie przejmuję się.
Alchemist Brotherhood.
Brotherhood.
Co słyszę? Nie narzekam.
Albo zrobili też to My Hero Academy.
Czekam na nowe... Jakie zadanie? Nie wolno mi.
Takie no.
Dobra.
Bez
Może być.
A tacy, nie, nikt
urazy, ale...
Dobra, tam są schody.
ich nie zna.
A tędy się wchodzi.
Przepraszam, muszę trenować. Henry i Morgan mogą się...
No w sensie mają jedną dobrą postać tam.
To prawda, aczkolwiek tego nie
Nazywa się ona
Ludzie Henry'ego ci
widać.
Stary i bije swoje dziecko.
coś Morgan nad siłę takiego oręża.
W sensie bił, teraz już nie bije.
Kto jeszcze?
Tego nie widać, to jest
Nie mam
Stary.
wspaniałe.
Nagrywki przyszedł.
pojęcia. Nigdy. Wydaje mi się jednak, że Jack Alligator i Samuel...
Nie przyszedł na nagrywki. Nie no, bez... O Boże.
Także postać.
Ogniste jaszczury.
Przyzwij swoje szkielet.
Ogniste glify.
Ty, teoretycznie to nie jest głupi pomysł, wiesz?
Mają.
No, gra w Apex Legends.
No, no.
Dobra, lecicie.
Jak tak można?
Dobra, to nie jest głupi pomysł.
Jakby na nagrywki przyszedł.
Właśnie. O, bij ogniste jaszczury.
They ro...
Przyzwij swoje szkielety.
Błagam cię.
Ogniste glizdy.
Przyzwę więcej szkieletów.
Nie mają swojej pizdy.
Daj im robi spokojnie bąk.
Wow.
Ale przyzywam więcej ich jeszcze.
Nie. Horny Slayers goes bonk.
Yeah.
O wow.
Bierz łuk, bierz łuk i strzelaj.
Nie pomagaj im.
Dobra. Dobra. Jaszczury. Gobliny.
Daj im robi spokojnie bąk.
Jaszczury czy gobliny?
Gobliny bić.
Yeah.
Jaszczury, atakujcie gobliny.
Horny Slayers goes bonk.
Gobliny, atakujcie jaszczury.
Dobra, dobra.
Uważaj, bo jak on cię chapnie.
O wow.
Jak chłopak cię dorwie.
Dobra. No nie pomagaj im.
Chłopek? Chłopek do nogi. A w wodzie nie powinienem się palić.
Prawda.
<laughs> Jaszczury czy gobliny?
No nie.
Pamiętaj, gdzie jesteś.
Jaszczury, atakujcie gobliny.
Na plaży.
Gobliny, atakujcie jaszczury.
No, to będzie miał chłopek na strzał.
No.
Uważaj, bo jak on cię chapnie.
Właśnie, on jest ognisty, prawda?
No tak.
Jak chrupek cię dorwie i zrobię chrup.
Lodowe zaklęcia
O!
Ale nie bryłę lodu, bro, ale
Przemiana w topielca.
To prawda. Ale to jest stara gra, wiesz?
A pamiętaj, gdzie jesteś.
Dlaczego nie te gospody kuszące?
Mówiłem, że jak tak cię chapnie, no.
Bardzo kuszące.
Ale bryła lodu jest potężnym zaklęciem, które warto wykorzystać na No tak, możesz
No. No chrup.
To idealnie
Nie, trafiłem!
lodowe zaklęcia w końcu używać. Ale nie bryłę lodu, bryła lodu jest bardzo dobre.
Pamiętaj, że mówimy o profesjonalnym graczu Akacjowej beczce.
Przyzywaczu.
Jesteś bardziej wrażliwy.
<laughs>
A ten bachorze.
Atencja bak.
A społecznym...
Te gospody.
Buraku.
Ale bryła lodu jest potężnym zaklęciem, które warto wykorzystać na potężnych przeciwników.
To co, robimy przerwę? Zanim ich zabiję, to trochę minie.
No to idealnie takiego chrupka.
Nie, nie.
Nie, nie, nie.
To na gameplay musi być uwiecznione, że ich faktycznie
Gameplay dokładnie.
Pamiętaj, że mówimy o profesjonalnym
A, okej, dobra.
Legalne klepanie.
graczu akacjowej beczce.
Ja nie robię Twitcha jak ty, Bartoszu.
Atencyjnym bachorze.
Więc...
A społecznym...
Ale zawsze mogę się wyzwać.
Buraku.
A co ma na to?
Umrzyj.
Nie, nie. To na gameplay musi być uwiecznione, że ich faktycznie pokonałeś.
Nie, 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 nie. Gameplay, no dokładnie. Ma być legalne klepanie.
Content.
Twitch TV/SMOLL.
Ale zawsze mogę się wyzywać od cheaterów.
Czy...
Nie ma takiego.
A co ma na to?
Jak nie ma?
Na zdrowie, na zdrowie.
Dziękuję, dziękuję.
Bartosz, ty nie chcesz reklamy? To jest zaskakujące.
A co ma Twitch do YouTube'a? Weź mi powiedz.
Na ten moment mi się nie śpieszy taką jakże wielką
Twitch TV /SMOLLIT.
Nie ma takiej reklamy.
To skończyłem.
Nie, że ty, że on.
On znaczy kto? Czy tylko wyciszyłeś? Czy tylko Bartoszu
Na ten moment mi się nie spieszy z taką jakże wielką widownią.
Ty wiesz?
Dlatego nie mam admina na tym serwerze. Pozdrawiam.
To jest mój serwer.
Jak mi się już skończył?
Bardziej mnie zastanawia, dlaczego Bartosz ma teraz admina.
Wracam
Nie, nie, że ty, że on.
Co ci szkodzi rozgłos, jak każdy, kto ma cię na Discordzie, widzi, że
Halo?
Skończyłeś?
aktualnie streamujesz to i
Skończyłeś już?
Śmieciu.
to trzeba być tuchedem wcześniej, żeby zrozumieć.
Też cię lubię.
No to idę offline, elo.
Dlaczego nie mam admina na tym serwerze? Proszę o moc Boga.
Nie widać cały czas. Musiałbyś wyłączyć całkowicie Discorda.
Wracam Bartoszu.
No.
Co ci szkodzi rozgłos, jak każdy, kto macie na Discordzie, widzi, że aktualnie streamujesz to i to?
Wiesz, takiego tucheda debila jak Wasili.
To dajesz mi moda i ja takie
A, bo...
No trzeba być tuchedem ostatecznym, żeby
timeout
No
tego nie rozumieć.
sekund.
to idę w tryb offline, elo.
Tak, że jak wcześniej się go pytałem go o moda czy chce, to on mówi nie,
Nikt nie widzi.
Chyba.
że ja ledwo, ledwo co zaglądam, czy co.
No ale kiedy ten pojawia się jakiś
Kurwa, taki kwadrad.
<laughs>
typek na czacie, to trzeba reagować.
Ale wiesz, nie chcę mieć takiego tucheda debila jak Wasili na czasie.
Akurat taki...
No to dajesz mi moda i ja takie myk, timeoutik na 3 miliony sekund.
Jak mi zbanował takiego akacji, jak taką akacyjną beczkę byś mi zbanował, to bym się
Patrzcie go, jak wcześniej się go pytałem go o moda czy chce, to on mówił nie, że
Nie no, tak na to dostaję VIPa od razu.
No i to się rozumie.
ledwo co zaglądam, czy co.
No ale kiedy ten pojawia się jakiś tuchet na czacie, to trzeba reagować.
To jest
Chyba ty.
On tak potężny jak Optimus Rating.
No jakbyś mi zbanował takiego jak taką akacyjną beczkę byś mi zbanował, to bym się wkurzył.
Dobra, ja chyba robię przerwę. Chciałem, wiecie, tak wiesz, takiego na chwilę takiego cięcie, o.
No nie no, jakaś beczka to dostaje VIPa od razu.
Więcej o tym.
To prawda.
A Bonczur to musi...
No, zrozumiem.
Bonczur to jest zapoznać się z zapachem, a potem bije dwa razy mocniej.
Tylko pamiętaj, jeden podmuch ognia od tego jaszczura i umierasz.
Agresywny bąk. Kolejny.
Agresywny.
Dwa.
Kolejna świetna nazwa.
Agresywny bąk.
Pamiętaj, umiera na jedno chrupnięcie, pamiętaj o tym.
Tak.
Agresywny bakłażan.
Ej, od Błażeja to mnie nie wyzywaj.
A Bonczur to musi... Bonczur to jest na zapoznanie się z zapachem, a potem bije dwa razy mocniej.
Taki dwa sposoby napisałem ten bąk. Że bąk jak bąk,
Agresywny
Bąk jak
bąk jak bąk, że tego
bąk. Kolejne.
bąk.
bijesz horny.
Kolejna świetna nazwa.
<laughs> Agresywny bąk.
Bąk.
Antyhorny bąk.
Asertywny bakłażan.
A, B.
Nawet ci w dwa sposoby napisałem ten bąk.
Cu. Nie.
Że bąk jak bąk i że bąk jak
Ale głupi beta i ale głupi ty
Bąk.
bąk, że tego, że bijesz jak jesteś
piszemy razem.
Korni.
hornik.
Ale podłoga
No właśnie.
Czekaj.
głupi.
Antyhorny bąk.
I zadam pytanie, które Ryfek zadaje. Czy to się nagrywa?
A, B.
Tak, nagrywa się.
Nagrywa się.
Nie wiem, czy Michał wiesz, o co chodziło.
Ale głupi beca i ale głupi to czy piszemy razem.
Nie, nie oglądam.
Ale podłoga
Ale patrz, lagi mam.
Jak tak można?
głupi, spacja beca.
Jak tak można?
Ale to jest pytanie, które zadaje sobie każdy youtuber.
Nie głupie.
Nie, to jest Ryfek, który zadaje takie pytanie. Na każdym odcinku.
To jest pytanie.
Wiesz, bo każdy youtuber wcześniej wycina takie, czy to się nagrywa,
Nagrywa się.
To prawda, a Ryfek
a taki Łukasz, Czad
No oczywiście.
Nie wiem, nie oglądam tego człowieka.
Rywka zostawia.
Bo
Akurat szanuję Rywka.
No jak tak można?
ja tak mówię.
Nie, on cały odcinek praktycznie zostawia.
Ale to jest pytanie, które zadaje sobie każdy youtuber.
Czy to jest Beliara?
Tak, to
Każdy sobie zadaje pytanie.
Niczego tu nie znajdę.
Wiesz, bo każdy youtuber wcześniej wycina takie, czy to się nagrywa, a taki Łukasz, czat, Ryfek,
On cały odcinek wystawia i wycina tylko momenty, kiedy kicha.
Bo jest zbyt leniwy, aby wyciągnąć moment, czy to się nagrywa.
Rywka zostawia.
Bo jest zbyt leniwy.
Nie, to jest zbyt już kultowa scena.
To jest już klasyk w community.
To jest po prostu ludzie piszą w komentarzach. To było, jak to było?
Tak, to jest złe.
Czy to się nagrywa i czas. Podają.
To prawda.
Każdy ma jakiś swój mem kanałowy.
No bo jest zbyt leniwy, aby wyciąć moment, czy to się nagrywa.
Na przykład w twoim są szkielety.
To jest już klasyk w community.
Ja jeszcze chcę znowu tu pozdrowić pana debila komentatora z trzeciego odcinka. Swoim fanem i
A.
Na, pan debil komentator, tak sławny.
idolem.
Sławny człowiek.
Chciałem z nim porozmawiać,
Każdy ma jakiś swój mem kanałowy.
To ja mam pomysł.
ale
Dzień dobry, z tej strony Debil Komentator.
Na przykład w twoim są szkielety.
Ja mam pomysł genialny. Dlaczego to jest tyle jaszczurów?
<laughs>
Ja mam pomysł genialny.
Ja jeszcze chcę znowu tu pozdrowić pana debila komentatora z trzeciego odcinka.
Posłuchaj, typiarzu.
Jestem jego
No nie,
Aha.
fanem i idolem.
ty jesteś nieśmiertelny, prawda? Co to jest?
Co?
Chciałbym się kiedyś z nim
O!
To mi wygląda na jaskinię.
porozmawiać. Mam nadzieję, że
Szczury zatruty.
Dzień dobry, z tej strony Debil Komentator trzeciego odcinka.
Ale ekspertem nie jestem.
Dlaczego oni mnie atakują?
umrzyj.
Bo są zombie, są agresywni.
Dlaczego nie atakują jaszczurów?
Bo zwierzę tak pierwszy, a nie jaszczury.
Że raszować to?
No, mają agro na ciebie.
Speedrun Gaming?
Co?
Ciekawe.
Jest jaskinia.
To mi wygląda na jaskinię.
Dlaczego tu ktoś się powiesił?
Ale ekspertem nie jestem.
Zombie.
To nie ten.
Bo są zombie, są agresywni.
Bawił się wisielca. O!
To nie Zelda. To nie Zelda.
Bawił się wisielca,
Bo wbiegłeś tak pierwszy, a nie jaszczury <laughs>
Nie
przyjaciele.
pierwsze.
Zeldzie.
No, mają agro na ciebie.
Grałem sobie Twilight Princess i Wind Wakera w końcu. Może by się kiedyś ograć.
Ja zostałem streamerem i zacznę streamować Pokémon.
Fascynujące, czyż nie?
Wiesz, myślałem nad Pokemonami.
To nie ten.
Shadow cios! Dobra.
To bym wtedy regularnie był na każdym streamie przez streamem się roastować.
W jakiej grze się wspinało drzewa? To nie Zelda, to nie Zelda.
Ja nie byłem, ale...
Mówiąc o Zeldzie.
Ja postaram się wielkim fanem tego odcinka Pokémon Challenges.
Pobrałem sobie Twilight Princess i Wind Wakera w końcu.
Czy oni w ogóle obrywają?
Może muszę kiedyś ograć.
I wiesz, o czym myślałem?
Ja zostanę streamerem i zacznę streamować Pokémony.
Widziałem na YouTubie? Friendlock. Że powiedzmy, to jest tak Nuzlocke, tylko że każdym Pokemonem steruje ten ziomek,
Wiesz, że myślałem nad Pokemonami.
To bym wtedy regularnie był na każdym streamie, przez cały stream, aby cię roastować.
który jest nazwany. Na przykład nazwałbym startera po tobie, to jest walka, siedzimy na Gosowskie, stary, co chcesz zrobić, mów, opowiadaj.
Bo ja jestem wielkim fanem tego użytkownika Pokémon Challenges.
Ja chcę się zesrać.
I wiesz, o czym myślałem?
Jaki crash, tylko growl.
Co wziąłem gdzieś na YouTubie? Friendlock.
Masz tak mówię.
Że powiedzmy, to jest jak Nuzlocke, tylko że każdym Pokemonem steruje dany ziomeczek, pod którym jest nazwany.
Czyli decydujesz cokolwiek gdzie jest Pokemonem, nie wiem, typu co ma być,
Jeśli na przykład nazwałbym startera po tobie, to jest walka,
Wiem.
ewolucja, nie ewolucja.
siedzimy na głosowych takie, słuchaj stary, co chcesz zrobić?
Oczywiście, że ewolucja. Ewolucja za każdą możliwą okazję.
Mów, opowiadaj.
Ale wiesz, tłumaczę to też, żeby Bolesław oglądał.
Jaki scratch, tylko growl.
Takie, słuchaj, masz proste zadanie, nie spierdol tego.
To właśnie powiedział.
I ogólnie decydujesz, co się gdzieś z Pokemonem, czy nie wiem, jaki ruch
Jak to ja powiedziałem.
Tak, Marek bakłażem bagażem.
No, wiem jak to było.
ma być, ewolucja, nie ewolucja.
To tak Bakłażanie.
Nie wyzywaj mnie od Błażeja.
Ale wiesz, tłumaczę to też, żeby Bolesław ogarnął.
Kula ognia?
Agresywny Błażej. Też nie daje Grosza na
O!
No.
Że miał też.
To Bolesław właśnie to powiedział.
No i pięknie.
Naprawdę kiedyś was...
Po tym jak to ja powiedziałem.
O Boże, to...
Apolityczny Bolesław.
Apolityczny.
Tak, asertywny bakłażanie.
A grubiański Bolesław.
Kiedyś... No...
O kurde, jeszcze lepsze.
Wiecie co? Wiecie co?
Agresywny Błażej. To też nie daje grosza na dognały.
O! Widzisz?
Przerwa na reklamy.
No i pięknie.
Nie. Gobliny.
Przyzywa.
Para pa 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 pa.
On ciebie przyzywał. On ciebie przyzywał, Bartoszu.
Apolityczny Bolesław.
Bartoszu, pomóż mi.
Jestem te parę centymetrów wyższy od was.
A grubiański Bolesław.
O kurde, jeszcze lepsze.
Bartoszu, pomóż mi!
Oj, twojego brata przyzwał.
Hmm?
Nie, jego brat jest wyższy.
Przerwa na reklamy.
Nie, nie, przyzywał, <laughs> przyzywasz, ale...
Para pa pa pa
Nie pamiętam imienia.
On ciebie przyzywał.
pa.
On ciebie przyzwał, Bartoszu.
Twojego levela jeszcze nie wbił.
Nieprawda.
Co oni na strzała mają, moje szkielety?
Jestem te parę centymetrów wyższy, odwal się.
No patrz, masz takiego jednego zombiaka, który jest bez armoru, a masz takiego zombiaka kozaka.
Oj, twojego brata przyzwał.
To jest...
No, jaka szkoda.
Average Bercze
To prawda. Ale Bartosz jeszcze nie ten.
Fan versus Average Armor Enjoyer.
Trzeciej ewolucji nie wbił. 36 levela jeszcze nie wbił.
Czekajcie, ja jestem average skeleton chyba.
No. No patrz, masz takiego jednego zombiaka, który jest bez
Enjoyer.
Average
armoru, a masz takiego zombiaka kozaka z armoru.
Fan versus Average Skeleton Enjoyer.
No, zombiaka czada.
Average Bear Chest and Fun versus
Dawaj pod ścianę. Idź pod ścianę.
Tam walnąć kilka ciosami
Average Armor Enjoyer.
I odwróć się do mnie plecami. Ja mam tu ładny rewolwer.
Zamknij oczy.
I odlicz od 10 do tyłu. I potem zobaczysz kosmiczną sztuczkę.
Average Midget <laughs> Fan versus Average Skeleton Enjoyer.
Zwłaszcza kiedy jest pod ścianą, to ma odwrócić się do mnie plecami i pójść dalej.
Idź do przodu.
<laughs> Idź do przodu.
To musi go tam walnąć kilkoma ciosami po
Wejdzie w ścianę.
I odwróć się
porządku.
Pogodniku bym się tego spodziewał, wiesz?
do mnie plecami. Ja mam tu ładny rewolwer.
Idź spać.
Resident Sleeper.
I odlicz od 10 do tyłu.
No i tam został jeszcze jeden.
I potem zobaczysz kosmiczną sztuczkę.
I tam został jeszcze jeden.
I must go even further beyond.
Iść do przodu. Wejdzie w ścianę.
I call it Super Sleeper 3.
Nie ma czego plądrować.
Resident Sleeper 3.
No, taki Resident Sleeper.
No, no, Resident Sleeper.
This is a Resident Sleeper.
O, amulet.
Resident Sleeper Pass the Resident
Jaki amulet?
I
Sleeper.
Jaki amulet?
must go even further beyond.
Co to jest amulet wojownika?
Even Sleeper beyond.
I call it Super Sleeper 3.
Resident Sleeper 3.
This is a Resident Sleeper.
Niczego tu nie znajdę.
This is a Resident Sleeper that ascended past the Resident Sleeper.
Wybrał mnie dwuręczny, a człowiek mój.
Or you can just call him <laughs> Resident Sleeper 2. And this is to go
And this is to go
Beka z tego.
even
Dobra.
even further
Sleeper B.
To zostały mi tylko dwa.
beyond.
Zostały mi tylko dwa.
Wololo.
Ulolo.
Właśnie ja cię mogę ten złololować, jesteś czerwony, będziesz niebieski.
<laughs>
O nie. Tylko nie to.
Da, czy ja mam jakieś zaklęcie, które pozwoli mi pozbyć się dwóch ognistych jaszczurów?
A mówiłem ci to burze lody, czy
Deformacja!
Wololo.
Zamiana w topielca, zmniejszenie potwora, kuszący, kuszący, dużo zniszczenie
Właśnie ja cię mogę ten złololować, jesteś
Co?
zdjęcia, kula ognia, światło.
czerwony, będziesz niebieski.
O nie. Tylko nie to.
I give it a try. Co mi szkodzi, powiedz mi?
A mówiłem ci to burze lody, czy jak to się...
Deformacja!
Okej, dobra. Gdyby był jeden. Gdyby był jeden.
No to
Gdyby był jeden, no to wiesz.
jest gówno.
To już nie.
Zawsze gdyby był jeden, to inna sprawa.
No.
Mogę wejść na drzewo? Ach.
Gdyby był jeden, no to wiesz. Zawsze gdyby był jeden, to inna sprawa.
Ja szanuję, ale proszę zamknąć mordę.
No.
Tak to było szczere. Ja myślałem, że Michałku ty to puszczasz, wiesz?
Nie. Ja mówiłem tylko.
Okej, to jest północna wyspa? Nie, to nie jest północna wyspa. Północna część. Prawda?
Co?
To nie jest północna część.
Ja szanuję, ale proszę zamknąć mordę.
Możliwe.
Bo ja miałem oczyścić północną czy południową? Plawa na północy.
Gówno.
Nie. Ja nuciłem tylko.
Północną, a na północnej jest ten gorzelnik.
Morgan Freeman.
To oznacza, że... Znaczy nie, jak tu wylecę za daleko.
Co?
Czy ale potwór mi pożre?
Możliwe.
Nie sprawdzałeś tego, prawda?
Who knows?
Do czego?
Że jak wylecę za daleko, to czy potwór mi pożre?
Morgan Freeman.
Nie wiem.
Bo nie znasz tej animacji?
Ja wiem, o co Bolesławowi chodzi.
Jak mówiłem, no 3 lata temu w to grałem.
Nie wylecisz.
No jak wylecisz za daleko w morze...
A przed 3 lata temu to nie wiem kiedy.
Jak wylecisz za daleko w morze, jest animacja. Chcesz zobaczyć?
Do czego?
Nie.
Dobra, to już ci pokazuję.
Nie wiem.
Żartuję, chciałem po prostu zapolować na te topielce.
Ja wiem, o co Bolesławowi chodzi.
O to mi cały czas chodziło.
Jak mówiłem, no 3 lata temu w to grałem.
Bo ja dobrze znam tą grę i wiem, że tu są topielce.
A przed 3 lata temu to nie wiem kiedy.
Tak było.
Chyba weszłem na Resident Sleeper 4.
Nie.
A to nic nowego, wiesz?
Tak się stało, że Black Wave z Księżyca odblokowałem minął
Nie no, najpierw musiały się zamienić w Resident Monkę. Byłem w Super Resident Monkę.
To jest właśnie mój sekret, ja zawsze jestem w trybie Monkę.
Dokładnie, dokładnie, tak było, tak było.
Chyba weszłem na Resident Sleeper 4.
Ale jest super mąkę.
Ale
Tak się stało, że Blood Waves z Księżyca odblokowałem mi nową
Ja stworzyłem
nie no, Tiger
formę.
Ty jesteś mąka.
musiały się zamienić w Resident Monkę.
Fufu mnie nienawidzi, bo cały czas pisałem tylko o memach z Monkę.
W Super Resident
To jest tak.
Cały czas memy z Monkę.
Monkę.
Ty też jesteś złym człowiekiem.
To jest właśnie mój sekret, ja zawsze jestem w trybie Monkę.
O kurde.
Umrzyj.
Ale za TikToka to nie. TikToka to tam mam prostokąt z klamką.
Ale czy jesteś w trybie Super Monkę?
Fufu ma TikToka.
Ja stworzyłem Monkę.
Ale co mnie obchodzi fu, fu, fu.
Fufu jest wysłannikiem Beliara, znaczy Wasiliego.
Fufu mnie nienawidził, bo mu cały czas ten pisałem tylko o memach z Monkę.
Okej, fair point.
Na TikToku też mu wysłałem tylko memy z Monkę.
Ale nie dokończyła rejestracji.
Co?
Ale ma. I może się oglądać.
Słuchaj, wszystko fajnie, ale za TikToka to nie. Za TikToka to tam masz taki prostokąt z klamką.
Fufu. Fufu ma TikToka.
Ale co mi obchodzi fufu?
Zajebali żule.
Ale o użytkownikach płci przeciwnej nie ma mowy w tej
Lec ma TikToka.
Okej, fair point.
konwersacji.
O!
Ale nie dokończyła
Mąkę to jest
Okej.
rejestracji.
Wywaliło grę.
Ale ma. I może sobie oglądać.
Tak, chyba tak. No, piszcie
Gorzej.
Kończą się argumenty.
komentarze, debile.